Jest trzecia w nocy. Idziemy do czatowni zasadzić się na ptaki i zwierzaki. Może coś złapiemy. Jest w miarę ciepło. Tropimy, tropimy. Właściwie będziemy czatowali, nie tropili. Żarcie jest. Lufy są. Lorneta, luneta i tak dalej też. Jeszcze jakieś dwa kilometry i będziemy na miejscu. To doszliśmy do czatowni. Roz... Sprzęt rozstawiony. Nie wiem, czy to widać. Statywik, aparaty, kamera w łapie i działamy. <clears throat>
Jest sarna, ale za ciemno jest, żeby zrobić zdjęcie.
O! O, sarnę już mamy. Jest <clears throat> czwarta z ułamkiem. A ja tak szybko wyskoczyłem z namiotu, żeby jak najszybciej tutaj dojść. Już zapomniałem zmienić gacie od piżamy. Jestem w piżamie. Z buszmen na tropie w piżamie. Jeszcze koszulki popieprzyłem i założyłem koszulkę od piżamy zamiast koszulkę do chodzenia. No, takie poświęcenie dla tych zdjęć i filmów. Mamy sarnę. Jest dobrze. Podczas fotołowów fajnie jest coś zjeść, no zwłaszcza jak się nic nie jadło, a się wstało o trzeciej. Mamy cyborg food. Samo podgrzewające się żarcie. W puszce. Ciężka puszka. Można sobie tak na fotołowy wziąć. Na biwak też. Autem. Ale do noszenia w plecaku za ciężkie. Samo się podgrzewa, zaraz coś będziemy robili. Zjemy i powiem, czy dobre. A większa recenzja będzie na blogu. Cyborg. Kurczak z ryżem. Jakie wrażenia?
Nie jest zły, na pewno jest ciepły.
Tak. A ogólnie upierdliwe trochę takie. Przy, ciężkie do przybijać trzeba i w ogóle można się poparzyć puszką. Ale dobre. To co lubi. Słodkie takie trochę, ale dobre. O, tak jak mówiłem, większa recka będzie ten na blogu. A to wygląda o tak. Tak to wygląda. No, pucha w puszce z żarciem.
W dużych swornych gaciach. Tu jak widać cywilizacja. Budynki, tam wypożyczalnia kajaków, brda, kozi mostek ogólnie, kozi mostek. Tam jest sklep, tam jest kościół, kolejne budynki, dużo ludzi tu się kręci, tam można zobaczyć bach. Tu, ale co jest najfajniejsze? Co jest najfajniejsze? O, tu mamy gniazdo łyski, takiego ptaszka wodnego, taka czarna kaczka z ciapką na głowie, mówiąc tak dla tych, co się nie znają. Widzimy, możemy sobie poobserwować młode, karmią i tak dalej. A tam mamy startującego łabędzia, gdzie on jest? O! Takie rzeczy tylko w Buszmen na tropie. O! I ten. Ogólnie bardzo dużo doznań dzisiaj mamy. Kaczuszki, jak pan, jak pan ten?
Kaczuszki są ekstra.
Są zajebiste. Znaczy, no kaczuszki i łyska, bo to nie kaczka.
Tak, ale te łabędzie były też kapitalne.
I ła, oj, łabędź ta. A jak to pierdylnie ze skrzydła, to uu, boli. Nie podchodzić do łabędzi. I nie karmić ptaków chlebem, bo to niezdrowe. W necie sobie znaleźć czym karmić, ale nie chlebem, bo to je ten zabija. A nie chcecie być mordercami ptaszków, prawda? No. Takie przesłanie w dzisiejszym odcinku Buszmen na tropie. Tak. I w ogóle pływajcie też sobie tymi kajaczkami po borach tucholskich, bo tu jest zajebiście. Zresztą zobaczycie w tym odcinku też pływanie. Na pewnej nowej zabawce. Na razie wypożyczonej niedługo mojej własnej prywatnej, osobistej. I jeszcze raz. Ptaśki. Małe ptaśki. Kto nie lubi małych ptaśków? Małe ptaszki są słodkie. O, o, i wchodzi do wody. Trochę tu światło kiepskie mamy, no ale coś robić. Wczoraj widziałem fajnie, jak mamuśka upierdzieliła w gardzieło tego jednego klapiszona, bo był nie, niegrzeczny. O, mamuśka zanurkowała. Zanurkowała, wynurzyła się. Mamy mamuśkę. Mamuśka zbliża się do dzieciaka. Dzieciak krzyczy. Gdzie jest dzieciak? Tu jest dzieciak. Gdzie ty płyniesz? Oj, zniknął. Jup. Szkoda, że nie mamy do tego lepszej kamery. Byłoby fajnie widać, tutaj jest czysta woda, jak one... Pup, taka bojka.
Polecamy pływanie pontonem takim lub kajackiem, kanu, czymkolwiek, po brdzie i różnych takich wodach, bo to fajne, przyjemne, nie męczące specjalnie, pod warunkiem, że z nurtem, bo tak to lipa. Mówić coś mądrego.
Pływamy.
A ty?
Płyniemy. <laughs>
A w ogóle może się pani przedstawi, nie? Kim pani jest, dlaczego tu pani jest i w ogóle po, po co?
Bo mnie przywieźli.
Patrzcie.
<laughs> W paczce wsadzili i mnie przywieźli.
No fakt, mój samochód trochę jak paczka.
No.
Ale fajne miejsce.
Świetne miejsce.
Fajne rzeczy tu się dzieją.
Świetne rzeczy. <laughs>
Z zajebistymi nami.
Nami. I jest w ogóle...
Co, co? Jak się pani podoba survival?
Tak, przywieźli mnie na survival i mam być survivalorką. <laughs> To survival, nie to survivalorka.
Survivalorka. A teraz my są na tropie gzybów.
Browar na tropie grzyba.
O, a to jest browar.
<laughs> Browar na tropie grzyba.
To jest browar.
Nie, browar jest...
Browar. O, patrz. Nie dupą do nas, tylko głową.
Browarek.
Tu. Nie po grzybie. O Jezu.
A browarek jest na tropie rysia.
Rysia. Była kupa rysia, wilka albo innego drapieżnika.
I browar tropi.
Browar tropi. Browar to niekoniecznie musi być alkohol. <laughs> Może to być również pis.
Może być to pies. Nie pis, pies.
A, pies, no tak.
Nie pis.
Nie pis, nie pis. Pieseł. A tam tatko robi zdjęcia. Jak to jest zjeść jałowiec?
Niedobrze.
To jest smaczna przyprawa do mięsek.
Nie.
Jak zjesz... <clears throat> O Jezu, jak zjesz jałowca i długo nie jadłaś mięsa, to się przyzwyczaja żołądek do jedzenia mięsa. Jest bardzo takie pożywne. I odżywcze i w ogóle.
Fuj, na początku jak pieprz, a potem coraz gorzej. Dziwne.
To, a to nasz nowy królik doświadczalny. Trochę tak. Modelka, królik doświadczalny, w ogóle taki menadżer jeszcze w firmie. No bo za hajs z YouTube'a balu i to trzeba mieć menadżera, prawdaż?
Komu? Mnie.
Gdzie? O Jezu. I psa. Browara. Coś pani powie ciekawego do kamery?
Nie.
No powiedz, nie wstydź się.
Nie, nie kręć.
No nie wstydź się. No powiedz coś. Powiedz, jaki masz przekaz do świata?
Przekaz do świata?
Masz jakiś przekaz dla świata?
Idź ta w las. Przekaz do świata.
I weź tu rozmawiaj z kobietą. Niech <clears throat> wy...
Będąc w Parku Narodowym kupujemy bilety, wspieramy parki narodowe i wypisujemy, tak? A nie jeździmy bez biletów. No to jest hamuwa. Hamuwa?
Zgadza się.
Tak jest.
Dobry.
Pani czuje po spełnieniu swojego obowiązku?
Świetnie.
Zajebiście, tak?
Wspieram parki narodowe.
Tak.
Proszę, schowaj.
Puszcza Białowieska cała w Parku Narodowym.
Chowam. Tak jest, Puszcza Białowieska cała, a szyszko na, na sosnę, niech se wisi.
No i wisi, już nigdy nie schodzi stąd.
Bezy, woda gazowana. Tutaj, no. Przerwa na mm, używki dymne. Tutaj menadżer firmy szuka, jak się nazywa coś, o czym będziemy zaraz kręcili. No bo ogólnie to my mamy tutaj wizażystów, nie wizażystów.
Tak.
No.
W jednej osobie.
Pizza je...
W jednej, w jednej, o, w tej osobie wszystko.
W jednej osobie.
Pizza jedzie.
Pizza jedzie.
No.
My nie jemy wcale tego liofilizowanego żarcia czy robaków i tak dalej, bo my pizza, hamburgery, catering swój mamy,
Kola.
<laughs> Zamawiamy na przystanek
cola.
Tak.
bazowy.
Tak jest. My tutaj ten... Te rowery, że my jedziemy rowerami, to też nieprawda.
Masażyści są.
Nadal wszystko w jednej osobie.
<laughs> Tylko i wyłącznie.
Tam dalej stoi pick-up taki wypasiony, nie? Dodge Ram tysiąc pięćset.
I, i, i trochę.
I, i trochę. <laughs> Ogólnie to ten...
No, ogólnie jest, ogólnie jest fajnie.
Tak, to tak wygląda buszmen za kulisami. Jest fajnie. Jest fajnie. No to jest komercja, jedna wielka komercję robimy.
Kasa, kasa, kasa.
Za hajs z YouTube'a maluj! No. A tak, tak wygląda tak naprawdę nasze biuro. Tak. Takie w terenie biuro. Bo takie bazowe biuro. Dogramy. Dogramy jeszcze bazowe biuro. No.
Często w lesie, czy w górach, gdziekolwiek jesteśmy, mamy problem, co zrobić z aparatem. Wisi nam na szyi. Już pokazywałem kiedyś, że można taki trok założyć sobie tutaj, ale jest też takie bardzo fajne urządzenie. Zapina się to na pasek. Jest szybko złączka. Wpinamy i możemy spokojnie chodzić. Nie wypadnie nam to. To ma dziewięćdziesiąt kilo udźwigu. Wystarczy nadusić guzik i mamy już aparat gotowy do użycia. Jeszcze bardzo jedną fajną rzeczą jest to, że w głowicach od Manfrotto możemy to założyć. Nie musimy się bawić w przekładanie szybko złączek od innego jakiegoś statywu czy coś takiego. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli inną głowicę, no to jest, jest inna sprawa. Ale daje to bardzo duże możliwości. No może z dużym teleobiektywem to zbyt mocno by tutaj to obwis- obwisało, byłoby to niewygodne. Ale do noszenia jest to świetne.
Tratwa do monitorowania norki amerykańskiej. Prosimy nie dotykać, nie przyciągać tratw do brzegu. Tak wygląda. Taki domek, skrzynka, brzoza w środku. Znaczy na dachu. W środku W środku jakaś płytka z żarciem czy z czymś tam. Takie coś. Ciekawe. A norkę się powinno tępić. I na sznurku to jest. Takim tu. Taka ciekawostka. Ciekawostka na tropie. My żem jechali, popieprzyli drogi trochę i dojechali w takie miejsce. Dziwna rzecz. Jest pomniczek. Z tyłu krzyżyk. A tu jest gwiazda. Na gwieździe jest gościu z kuszą psem. Drzewka, drzewko zgięte. Jeluń. Jeluń z krzyżem na głowie. Czyli ten, czyli ten patron myśliwych.
Tak, rzeczywiście.
Ale zero opisu. Nic. Jakiś tylko stary napis jest z tyłu tutaj. Tu, ale ciężko odczytać. Co to jest? Taka ciekawostka. Na tropie przygody. Jakieś skarby, coś może ukryte tu są. Porada fotograficzno-przyrodniczo-kajakowa. Sprzęt foto, wideo należy zabezpieczać przed wodą. Najlepiej worki kajakowe. Dwie sztuki wsadzić sobie. Jeden i w ten jeszcze jeden. Na wszelki wypadek. Fajnie mieć pokrowce wodoodporne, ale to wiadomo, na sprzęt foto, a to jest drogie. Chociaż działamy w tym, tym, tą stronę również. I tak zabezpieczać sprzęt, no bo szkoda stracić. Można się wyposażyć też w sprzęt fotograficzny wodoodporny. Tam Nikon, Olympus ma fajnego toucha, czy tam jakoś tak się nazywa. Fajna zabawka. A my sobie płyniemy chociną. Taki pontonik do packraftingu dostałem do testów. Niedługo mam dostać na własność nową wersję. Udoskonaloną. Podobno będzie lepszy. Jeszcze, chociaż to jest fajna zabawka. Do fotografii bardzo fajna, do zabawy, spływów i tak dalej. trzy kilo ponton. trzy kilo, ale jest pancerny. Bardzo fajna zabawka. Polecamy. Na razie testuję tą wersję. Później będę testował kolejną wersję. Coś się pojawi. I muszę kończyć nagranie, bo mi palawa uciekła. A tu sobie gadam ładnie z wami. O! Ekspedycja amazońska przeciera nowe szlaki. Gdzie wy płyniecie, co towarzysze?
My mamy spotkanie z Słonką.
Sumowanie.
Słonko. trzysta sześćdziesiąt na dmuchanej gumie.
No.
Przerwa w rejsie po dzikich rzekach amazońskich borów tucholskich. A tam bocian kroczy dostojnie po łące, za tym krzakiem.
Dzieci przynosi.
Tu widać takie białe z czarnym boćka.
pięćset plus się sypie.
A bociany wbrew pozorom nie żrą żab za dużo. Głównie żrą myszy. A nie jak w bajkach te pokazują, że żoby, żoby, żoby. A jeże jabłek nie zbierają na kolce, jakby co.
Tylko dużo przeszkód. I miliard zakrętów. <laughs> To już był miliard zakrętów.
Tak, potwierdzam. Dużo zakrętów na chocinie jest. Są same zakręty.
Aż, aż boli bark.
Ale to tylko od zakrętu.
A teraz, a teraz z racji, że my na jeziora wielkie wypłynęli, kanadyjskie jeziora prawie, że.
Ale to od zakrętów boli bark.
Spuszczamy z tego pływadełka w powietrze i ładujemy się w trzy osoby do palawy, bo tym to się... No. <clears throat> Pi! Pływa tak. Fajnie się pływa. Ale wolno. Bardzo wolno. Le po, po tym, tej chocinie to ja będę miał muły jak ten. Tak jakiś
Ale ja nie chcę karku mieć takiego.
hardkorowy koksu.
<laughs> Mnie boli bark, ja nie chcę mieć karku takiego.
No. Nie chcę, ale muszę.
Nie chcę. Ujęcie sto dwudzieste trzecie. Akcja.
To tak, jesteśmy właśnie w mobilnym biurze Bushman na tropie, gdzie przygotowujemy się do każdego wyjścia w teren i tropienia. Jak widzicie, kupa Majdanu rozwalona na stole, czyli trzeba przygotować sprzęcik, przejrzeć, co trzeba zabrać, przeczyścić i tak dalej. I dzisiaj żarcie warto mieć.
Widzisz.
Cyborg samo się robi. I przy, warto się wyposażyć w podręcznik. Właśnie przewodnik po ptakach Collinsa na przykład. Najlepszy przewodnik po ptakach ever, jaki jest. O, tam ktoś mi motor odpala koło mojego biura. Lamusy w motorach. I ten, w każdym bądź razie warto się przygotować do wyprawy, żeby się nie zgubić, żeby osiągnąć sukces podczas wyprawy. Ha, skasmu. No i w każdym razie tak. Uczmy się, pogłębiajmy swoją wiedzę, aby tropienie było przyjemnością i sukcesami się kończyło. Tak, takie przesłanie na dzisiaj. No, to tak, docieramy przez środki puszczy w ogóle, offroad sto procent, z rzędzącą kobietą na tylnej kanapie, e, do tych kręgów kamiennych, będziemy ładowali tam baterie w aparatach i swoje i tak dalej. I będzie śmiesznie. Ogólnie, ale Strand leci w radiu. Jak Indiana Jones. Jest kurhon. Jest kurhon. Jest kumień. Odkryliśmy skarb, który naładujmy baterię. Tablice informacyjne. Proszę nie zasłaniać, proszę pani w niebieskim. Kto chce, może sobie przeczytać, spauzować z YouTube'a. Krąg zebraniowy. Tutaj tu będziemy robili narady ludzi z buszu.
Tylko i wyłącznie.
Idziemy tam na kręg zebraniowy. Zbieramy myśli i wymyślamy jakieś nowości <laughs> na bloga. I co mamy zrobić.
Tak. Pomysły na wyprawę.
Tak jest. W ogóle taka dzicz, tu nie ma niby ludzi, nie? Odkryliśmy, przedzieraliśmy się przez dżunglę, a tu od cholery turystów jest. Ja nie wiem, jakie przereklamowane to.
Chyba tak. Nawet psy są.
Nawet psy są, nie tylko nasz browar, tylko ten. Ogólnie ludzie są, patrzcie tam, ile ludzi jest, ile ludzi. Masakracja.
I weź tu spokojną naradę rób pogańską. Nie, nie chusteczkę haftowaną.
A tam jest krzyż. Zobacz.
Gdzie jest krzyż?
Na wprost.
Gdzie masz krzyż?
No tam jakiś taki jest znak.
To nie jest krzyż, tylko jest kreska na, na kamieniu.
Nie.
To jest kreska... E, krzywo kamera, kreska. Dobra, naradzamy się.
Naradziłeś już?
Naradziłem się.
Ja też.
Prawie nawet narodziłem się.
No, to zupełnie czuję się jak młodo, bardzo narodzony.
Chcesz zrobić poradę fotograficzną w miejscu naradzania?
No może jeszcze zobaczymy inne.
Dobra, to idziemy szukać grobów. Ogólnie browar myśli, myśli, że jak jest kurhan grobowy, to jakąś kość wydobędzie stamtąd. <laughs> Ludzie, co tu leżą, czy leżeli, pewnie ich wykopali. Kuźwa, głupio tak być wykopanym po śmierci. To co?
No trochę tak, no ale...
I potem w muzeum leżysz. No.
No ale to zostajesz na wieczność.
Tak, zostajesz na wieczność w muzeum. To tak, ci ludzie, co sobie tu leżą, tu, tam, tam, to ten, to oni sobie szli stąd, z Gdańska, do Akwilei, nad Morzem Śródziemnym. Tak sobie szli. Zip, szlakiem bursztynowym. Handlowali bursztynami. I w ogóle fajne życie mieli. Proste, bez i Facebooków, bez innych rzeczy. Takie proste.
Nie było turystów.
Mieli fajne noże.
O.
W ogóle plądrowali, zabijali i tak dalej.
To tak dla rozrywki.
No rozrywki. No to tak, wracamy właśnie z planu filmowego Buszmen na tropie. Tym razem było fajnie, ptaki były i tak dalej. Tam jedzie jeden buszmobil. My jedziemy w drugim buszmobilu.
Tam? Gdzieś? Z przodu gdzieś?
Buszmobilu prawie tak starym jak ja. Za kamerą piękna panienka Anna. Z tyłu pieseł browar. I sobie tak wracamy.
Browciu? Czekaj, bo nie mogę browara złapać. Jest browciu, ale mam minę.
No bo co, nie, nie chcę wracać z wakacji. Dwa tygodnie włóczyć się po borach tucholskich było zajebiście. I ten, yy, myślę, że ten odcinek wam się spodobał, nie? Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i tak dalej. No i kolejny odcinek będzie z pewnego kraju zamorskiego. Będzie o pedałowaniu, które jest teraz bardzo w modzie i apolityczne. No, więc czekajcie na kolejny odcinek. Będzie, obiecuję, że tym razem będzie naprawdę szybciej niż teraz. Mniejsza przerwa, więc do zobaczenia. Kurczak z ryżem i kreatyna zrobią z ciebie skurwysyna. Właśnie docieramy w pośrodku Zaborskiego Parku Narodowego. Proszę mi się nie wcinać, jak ja mówię do kamery. Proszę mi nie przeszkadzać. Pani menadżer, co to kur ma być?